Rosyjscy naukowcy pod koniec lat czterdziestych ubiegłego wieku zamknęli w pomieszczeniu pięć osób, które pod wpływem gazu stymulującego nie mogli zasnąć. Na początku nie działo się nic niezwykłego. Po paru dniach naukowcy odłączyli gaz i wpuścili do pomieszczenia świeże powietrze. Badani zaczęli tracić zmysły i błagać o przywrócenie gazu. Gdy eksperyment dobiegł końca, badani zaczęli stawiać opór, ponieważ chcieli zostać w środku komory. Eksperymenty na noworodkach. W latach sześćdziesiątych naukowcy z Uniwersytetu Kalifornijskiego rozpoczęli eksperyment w celu zbadania zmian ciśnienia krwi oraz jej przepływu u noworodków. Badaniami objęto sto trzynaście noworodków w wieku od jednej godziny do trzech dni. Zanurzanie noworodków w lodowatej wodzie, wkładanie cewnika przez tętnicę pępinową do aorty to niektóre ze strasznych eksperymentów, jakie zostały przeprowadzone na tych biednych dzieciach. Zmiana płci. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Kanadyjczyk David Peter Reimer urodził się biologicznie płci męskiej, ale mając siedem miesięcy jego narząd płciowy został przypadkowo zniszczony podczas pewnego zabiegu. John Money, psycholog, przekonał Reimerów, że ich syn będzie miał większe szanse na udane dojrzewanie płciowe jako dziewczyna. Oczywiście było to nieprawdą, wykorzystał tylko szansę, aby przeprowadzić na Davidzie eksperyment, w wyniku czego David popełnił samobójstwo w wieku trzydziestu ośmiu lat, gdyż był psychicznie wymęczony. Obozy koncentracyjne. W czasach istnienia trzeciej Rzeszy naziści przeprowadzali w obozach koncentracyjnych mnóstwo eksperymentów na ludziach, które często kończyły się ich śmiercią. Przeszczepy kości, mięśni, nerwów, zarażanie różnymi chorobami, czy nawet usuwanie narządów płciowych. To tylko mała część tego, do czego byli zdolni nazistowscy lekarze. Materiały radioaktywne u kobiet w ciąży. Wkrótce po drugiej wojnie światowej wielu badaczy medycznych zajmowało się radioaktywnością. Na Uniwersytecie Vanderbilt ośmiuset dwudziestu dziewięciu kobietom w ciąży podano napoje witaminowe i wmówiono im, że poprawi to zdrowie nienarodzonych dzieci. Zamiast tego napoje zawierały radioaktywne żelazo, a naukowcy badali, jak szybko izotop promieniotwórczy przenika do łożyska. Kobiety często zauważały na swoim ciele wysypkę, która później prowadziła do utraty włosów, zębów czy nawet raka.